Nocna stacja.
To znowu my po długiej przerwie, nieobecności, tak naprawdę nie wiem po co wracamy, ale wracamy
Właśnie wracamy z lasu do miasta.
z lasu do miasta, no.
Tak, przez ten cały długi czas siedzieliśmy cały czas tu.
W lesie, no, w ziemiance, kurwa, i nas się dopiero odkopaliśmy, bo tak śnieg napadał, że kurwa nie mogliśmy ogarnąć temat.
No. Dokładnie.
No. A wy kiedy ostatni raz tutaj spieprzyliście z miasta w las chociażby, no taki cudowny śnieg? No. No gdzie byliście ostatni raz, co? Poza tym betonowym bunkrem.
Jestem ciekawa w ogóle, czy ludzie odwiedzają, wiesz, takie miejsca.
Ja jestem ciekaw, czy doceniają takie miejsca.
Jak niedługo, wiesz, i tak to będzie beton.
Będzie beton zabity. Jeszcze trochę. Jakieś kurwa ośrodki to powstaną. Pewnie jakieś. Ech.
Już nawet nie ośrodki, wiesz, no, bloki mieszkalne, tak?
Wszystko no, wszystko pościnają i chuj.
Centra handlowe i wszystko inne takie, tak? Teoretyczne nowe miejsca pracy dla ludzi. No.
6 zł brutto, umowa zlecenie z doświadczeniem wyższe, proszę jeszcze dodatkowo list motywacyjny. <laughs> Tak się u nas żyje.
No. Jeszcze młody z doświadczeniem.
No, młodo oczywiście, tak najlepiej do 28 lat, bo potem to już jesteś wyeksploatowany. <laughs>
Tak. I weź tutaj <laughs> przeżyj ten 10 lat do emerytury.
No. No, ludzie, może
Gdzie nawet roboty ciężko znaleźć, tak?
kiedy wy się kurwa budzić przestaniecie, że tutaj będzie lepiej? To ja nie wiem. To chyba tyle w tym temacie. Pozdrawiamy. Udajcie się do lasu, przejdźcie się na spacer i pierdolcie, zostawcie to wszystko w dupie.
No.
Tak naprawdę tutaj jest więcej niż tam, jak wracacie. Trzymajcie się.
Pa.